Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Detroit Become Human. Ostatnio mieliśmy bohaterską akcję uratowania Andersona przez, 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 przez tego Connora. Sam się wyrwałem i nie żałuję, no bo jak to się mówi, przyjaciele. Niby się pierdoli na drugiego, a w sensie na Connora czy na Anderson, ale mimo wszystko on zajebisty jest. Tak więc wiecie. Można by to auto może naprawić czy coś? Nie wiem w sumie nic, ale ktoś tu chodzi. Zagadam, zobaczymy co nam powie.
Witaj. Chcę zobaczyć się z Rose. Jest tutaj?
Czego od niej chcesz?
Muszę z nią porozmawiać.
Nie chcę z tobą gadać. Odejdź.
Proszę, muszę się z nią zobaczyć.
Jestem Rose.
Aha.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Podobno możesz nam pomóc.
Pomóc? Chodźcie. Pomówmy lepiej w środku.
Ciekawe o co chodzi. Nie wiem o co chodzi, ale pieniędzy nie mam.
Możemy im zaufać?
Więc raczej nie pieniądze. Yy, tak o.
Nie mamy wyboru.
Się okaże no. Nas jest trzech i dwóch. To my sobie poradzimy. Tak, tak. Przynajmniej mi się wydaje.
Wejdźcie. Jak się nazywasz?
Alice.
Ona ma gorączkę.
Ostatnio nocowaliśmy na dworze. Jest wycieńczona.
I głodna pewnie.
Na piętrze jest wolny pokój. Połóż ją do łóżka, a ja przyniosę coś na ząb. Adam, pokażesz im drogę?
Chyba niby, no niby. A może na pewno. No to my sobie pójdziemy. My to barabara, co oni sobie idą. I może w końcu dojdą. Rabarbar czy Barbara? Coś na pewno. O, się zamotałem.
Idziesz ty czy nie idziesz, bo nie wiem, co mam robić z tobą. Doszła chyba. Yy, a tu, a.
Damy radę, Kara. Nie zatrzymujmy się dla mnie. Musimy przejść przez granicę.
Yy, uspokój się, wyjaśnij, nic nie mów. Uspokój.
Musisz odpocząć. Wyśpij się, a jutro wyruszymy w dalszą drogę.
Czemu ludzie nas nienawidzą? Nie zrobiliśmy nic złego.
Yy, strach, nieszczęśliwi, nieporozumienie. Trzy.
Może to nieporozumienie. Może potrzebują trochę czasu, żeby zrozumieć, kim jesteśmy.
Czemu nie możemy z nimi porozmawiać? Przecież nie jesteśmy źli.
Yy, optymizm.
Może kiedyś tak się stanie.
Nie wiem, co lubisz, ale zrobiłam sławne na cały świat spaghetti Rose. Od razu postawi cię na nogi. A to coś na gorączkę.
Dziękuję.
Gracias.
Upiorę to i wysuszę.
Dankeschön. Thank you very much. Albo much. Yy, jeden.
Musisz coś w końcu zjeść. Nie zjadłaś niczego, odkąd uciekłyśmy. Obiecaj, że spróbujesz. Jestem na dole, gdybyś mnie potrzebowała.
O. A buziaka nie ma. A już chciałem kliknąć.
Wyśpij się, a zobaczysz, będziesz silniejsza ode mnie.
Na pewno. Zasłoń, zasłony nie ma, chuj.
Zostanę przy niej chwilę.
Bez zasłon można żyć. Ku. Albo nie ku. Telewizora nie ma? Nie ma.
Jak ci było na imię?
Jestem Kara.
Kararara.
To mój syn, Adam.
Tarara.
Ja jestem Rose, ale to już wiesz.
No.
Chodź, Kara, siadaj.
Ja bym nawet podziękował, ale nie umiem grać w tej grze.
Powiesz mi, co sprowadza tu defekta i małe dziecko w taki mróz?
O, najlepiej defekt. Ostrożnie.
To długa historia.
Ze mnie taki defekt, jak z ciebie yy, złodziej.
Teraz liczy się tylko to, żeby o tym zapomnieć. I zacząć od nowa.
O, tak powiem. Ojejku, się zajebałem teraz. Trzy.
Mieszkasz tu sama z synem.
Mój mąż zmarł dwa lata temu.
Oj.
Adam i ja jakoś dajemy sobie radę. Hodujemy warzywa i sprzedajemy je na targu. <laughs> Nie ma z tego kokosów, ale przynajmniej nie przymieramy głodem.
No, coś w tym jest. Yy, dwa.
Było tu nas o wiele więcej.
Ostatnio zjawia się was coraz więcej, więcej. Nie wiem, o co chodzi, ale coś jest na rzeczy.
O. Trzy, dwa.
Pomaganie androidom jest niebezpieczne. Czemu ryzykujesz?
Pierwszy pojawił się tu w zeszłym roku. <laughs> Był tak bardzo zagubiony. Um, ukrywaliśmy go jakiś czas, ale chciał przedostać się przez granicę. Zastrzelili go na miejscu.
Aha.
Kiedy kolejny zapukał do drzwi, wiedziałam, że muszę mu pomóc.
No.
Podobno przerzucasz androidy przez granicę.
Można, można.
Możesz nam pomóc?
Jedyna droga wiedzie przez rzekę, a w zimie wszystko zamarza. Raczej nie będzie łatwo. A po przemowie tego androida w telewizji zrobiło się nerwowo. Będzie bezpieczniej, jeśli zostaniecie tu, dopóki ten szum nie ucichnie.
Chyba nie mam wyjścia.
Nie możemy się dalej ukrywać. Alice musi mieć normalne, bezpieczne życie. Musimy przejść przez tę granicę.
Nie to kliknąłem, ale już chuj.
Nieważne jak. Proszę. Musisz nam pomóc.
Rose, chodź szybko!
Co tym razem? Tym razem nie ja. Co się stało się?
Co się dzieje?
Mary. Wyłączyła się.
Więcej was matka nie miała? Nie, w sumie tylko jedna.
Uciekliśmy razem. Planowaliśmy, co będziemy robić, kiedy przekroczymy granicę. Kochałem ją. Kochałem ją najbardziej na świecie.
Godzina ciszy.
Co ja bez niej zrobię?
Niech jej elektronika lekko będzie. Ciężkie sprawy.
Zostawmy ich.
Bywa i tak. O, ktoś tu wstał.
Alice? Co ty robisz? Miałaś odpoczywać.
Nie chciało mi się spać.
Yy, dwa.
Już dobrze.
Eins, zwei, drei, vier, fünf.
Nie chciała już siedzieć w swoim pokoju.
No to idziemy jak tak.
W porządku, Kara?
Się zdziwiłam, ale może być.
Wszystko gra.
Zdziwienie w grach tego typu jest normalne.
Nie możemy ich ukryć. Nie po tym, co zrobiły dziś defekty. To zbyt ryzykowne.
No, pewnie tak.
Wiesz, co będzie, kiedy policja ich tu znajdzie? Pójdziemy siedzieć, mamo. Rozumiesz to?
Albo stać.
Siedzieć!
Adam! Już o tym rozmawialiśmy. Ugh.
Nie! Tym razem nie odpuszczę! Zniszczysz nam życie i to dla kogo? Dla kilku maszyn?
To nie maszyny! Oni żyją!
Ja żyję, ty żyjesz, a oni nic nie znaczą! To wszystko na pewno by się nie wydarzyło, gdyby żył
Ja tu jestem, ej, ej, ej.
Nie będziemy rozmawiać w ten sposób.
tata! Nie pójdę do paki przez to, że chcesz pomagać tym czubkom!
Gadacja jakby nie było.
Wystarczy, Adam! Wystarczy!
No, cho- chociaż raz się zgodzę z tym. Najlepiej, ja tu jestem obok, a ta tam mi gada.
Nie słuchaj go.
Znaczy on, no, ona to broni, ona to fajna jest.
Czasem go to przytłacza, wiesz. Ciężko mu, od kiedy zmarł jego ojciec. Ech.
No, no.
Ale to dobry chłopak.
Zapewne chyba ja.
Zobaczę, czy dam radę pomóc wam dziś z przejściem. Okej? Zostańcie, niedługo wrócę.
No. Chyba niby na niby. Coś w tym jest. Pytanie, jak długo jest? Nie wiem jak długo, ale wiem, że coś na coś się zanosi. Z tobą teraz gadamy? Nie z tobą. Z mało? Nie z mało. Dobra, co mam robić? Yy... No trochę do wyboru to ja mam niby. Podobny jest do tego Denzela Washingtona. Ale Denzel ładniejszy był.
A tam to co jest? Chyba nic nie jest. Na górę mogę iść? Nie mogę iść. Yy, tutaj coś jest? Nic takiego nie ma. O, może z nim pogadamy. Zobaczymy, czy on nam powie coś, czego nie wiem.
Oby Rose szybko wróciła.
Kara, muszę ci o czymś powiedzieć.
Ja muszę się zakochać we mnie.
Chodzi o Alice.
Nie teraz, Luther.
Co? Ona jest nieletnia, przypominam.
Policja! To policja!
O ja.
Co my zrobimy? Wiedzą, że tu jesteśmy.
Eee...
Musimy im otworzyć.
Gdzie te ślady defektów są?
Wiedziałem, że tak się stanie.
Kurwa, daj to przejść.
Wiedziałem.
No co ja mogę z nią zrobić?
Szybko, Luther, weź Alice i ukryj się.
Hmm.
Tu obok, w pralni.
Ale żem spierdolił.
Chodźmy, Alice.
No ale w sumie może nie być to źle.
Spokojnie, Adam, wszystko będzie dobrze.
No to tylko co zostało już?
Dobry wieczór. Przepraszam za najście. Dostaliśmy zgłoszenie o androidach w okolicy. Przez tę aferę z defektami lepiej zachować ostrożność. Chciałbym zadać pani kilka pytań.
Gadasz właśnie z jednym z nich, pajacu.
Mogę wejść?
Proszę.
Pajacu, właśnie gadasz z jednym z nich.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Może napije się pan kawy?
Bardzo chętnie. Czy działo się tu ostatnio coś niecodziennego? Jacyś niezapowiedziani goście?
Nie. Niczego nie zauważyłam.
Czy w domu jest ktoś jeszcze?
Yy, nikt.
Nie. Nie, tylko my.
Macie tu jakieś androidy?
Yy, nie.
Nie, nie ma tu żadnych androidów.
Kurwa, czemu ja muszę tak się kombin- tak się ten kombinować z prawdą, z życiem? To jest za bardzo głupie, żeby było mądre. No i gdzie ślad jeszcze defektów? Jak ja to nigdzie śladów defektów nie widzę. A ten niby widzi gdzieś.
Dzięki.
A tutaj no. I teraz mnie cmoknij w, w trąbkę. Allahu. Już cię w chuja zrobiłem ładnie. No i co teraz?
Jak się nazywasz, synu?
E, Adam. Na, nazywam się Adam.
Wszystko w porządku, Adam?
Te... Y, te androidy, one...
On pada z nóg. Przez cały dzień pracował w ogrodzie.
Wiesz może cokolwiek o defektach? Widziałeś jakieś?
Nie. Nie. E, nic nie widziałem.
A myślałem, że ja jestem miękki.
Na mnie już pora. Dziękuję za kawę. Miłego wieczoru.
Ale widzę, że nie. No ja kawę zrobiłem, a ty kurwa nawet nie wypijesz.
Czy w domu jest ktoś jeszcze?
Eee, pies.
To nasz pies, lubi spać w pralni.
Przepraszam za zamieszanie. Dobranoc, pani.
Adios, muchachos.
Dobranoc, Adam.
Sayonara, kierowniku. Fiu, fiu, fu. Kurwa. Ja pierdolę. Prawie jak na żywo.
Pojechał.
No.
Już dobrze, Alice. Nic nam nie grozi.
Podziękuj dla Adama. Prawie nas wpierdolił na minę.
To Rose!
Co się stało się?
Przygotujcie się.
Uuu, zabrzmiało groźnie.
Pójdziemy wieczór.
No. Miało być ponad dziesięć minut yy, filmu, wyszło prawie dwadzieścia. Tak więc, no, się będziemy żegnać. I do zobaczenia w następnym odcinku. Kiedyś tam, w jakimś tam. Tak więc dzięki za uwagę i do zobaczenia. Na razie.